Witaj serdecznie już w szóstym, ostatnim nagraniu z cyklu W jakich sytuacjach trudno nam odmówić. Dzisiaj skupimy się na regule niedostępności, regule wpływu społecznego według Roberta Cialdiniego, która mówi, że bardziej pożądamy rzeczy, które jest w ograniczonych ilościach. Bo myślimy sobie, że ojej, może zabraknąć dla nas, my czegoś nie będziemy mieć, będziemy wykluczeni z grona osób, które to mają. Pojawia się obawa. Obawa, na tym powiedziała FOMO, niemożliwości doświadczenia czegoś przy pomocy danej rzeczy, która jest nam oferowana właśnie w tej ograniczonej ilości. Zobacz, jak często mówi się, że jeżeli dziś do końca 22 godziny, do końca dnia coś kupisz, będziesz to mieć 50% taniej, a potem są już zwyżka ceny i ty nawet się nie zastanawiasz, czy tą rzecz potrzebujesz, czy nie. Uruchamia się tobie mechanizm tego, że coś cię może ominąć. Ta reguła niedostępności jest regułą manipulacyjną, która często jest stosowana świadomie właśnie po to, żeby coś sprzedać, żebyś ty coś kupił, kupiła. Popatrz, jak często obniża się ceny, Black Friday, jak często kupujemy coś, nawet tego nie potrzebując. Jak to się ma do asertywności? No właśnie, żeby nie dać się wplątać w coś, czego nie potrzebujesz. Zadaj sobie to pytanie. Co się stanie, jak tego nie będziesz mieć? Czy to pogorszy twoją sytuację życiową? Czy stracisz zdrowie? Czy ominie cię szansa? Jest to jedna na milion? Czy taka okazja może się jeszcze powtórzyć w przyszłości? Zadaj sobie te pytania, bo reguła niedostępności działa. Jest wykorzystywana w mechanizmach handlowych, sprzedażowych, a ty po prostu możesz odmówić, możesz się w to nie angażować i świat się nie zawali. Bardzo Ci serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli chcesz wrócić do wcześniejszych reguł, to zerknij na filmiki poprzednie, gdzie tłumaczę, w jaki sposób, w jakich sytuacjach trudno nam odmówić, w jaki sposób wpływają na nas różne mechanizmy, które działają na nas emocjonalnie, które wykorzystują emocjonalnie nasze podatności, żeby się na coś zgadzać, na co często nie mamy ochoty się zgadzać. Bardzo Ci serdecznie dziękuję. Jeżeli potrzebujesz indywidualnego omówienia, napisz do mnie, skontaktujemy się, pomogę Ci. Bardzo serdecznie dziękuję za Twoją uwagę. Pozdrawiam.